Witajcie na naszym kanale. Dziś chciałbym opowiedzieć o przełomowym programie lekowym dla pacjentów z migreną przewlekłą. Program został wprowadzony przez Narodowy Fundusz Zdrowia 1 lipca 2022 roku. Program ten otwiera drzwi do nowych możliwości leczenia dla tych, którzy borykają się z tą trudną dolegliwością. Kto może skorzystać z tego programu? Jeśli jesteś dorosły, cierpisz na migrenę przewlekłą i nie odniosłeś sukcesu w leczeniu za pomocą co najmniej dwóch doustnych terapii profilaktycznych leczenia migreny, ten program jest właśnie dla Ciebie. Ważne jest, aby diagnoza oraz proces kwalifikacji do programu były przeprowadzone przez neurologa z odpowiednim doświadczeniem w leczeniu bólów głowy. Jak rozpoznać migrenę przewlekłą omówiłem już w filmiku pod tytułem Migrena, co musisz wiedzieć o jej rodzajach. Jakie są wymagania, żeby móc otrzymać takie leczenie? Po pierwsze, musisz mieć potwierdzoną diagnozę migreny przewlekłej. Po drugie, należy wykazać, że co najmniej dwie terapie profilaktycznie nie przyniosły oczekiwanych efektów. Co to oznacza? Leki takie jak kwas walproinowy, topiramat czy amitryptylina, które były do tej pory stosowane w leczeniu migreny przewlekłej, powinny być stosowane w przeszłości regularnie przez co najmniej 3 miesiące i to w odpowiedniej dawce. Kwas walproinowy powinien być stosowany w dawce dobowej od 500 mg do 1500 mg, topiramat w dawce minimum 100 mg do 200 mg na dobę, a amitryptylina w minimalnej dawce 50 mg do dawki 150 mg na dobę. Jeżeli takie leczenie było nieskuteczne lub dawało objawy niepożądane, powinno to być udokumentowane przez lekarza podczas wizyty kwalifikacyjnej. Jeżeli już zostanie zakwalifikowany, technicznie rzecz biorąc w ramach programu mamy dostępne dwie linie leczenia. Pierwsza jest to toksyna botulinowa typu A, a druga to są przeciwciała monoklonalne anty-CGRP, takie jak erenumab czy fremanezumab. Te leki działają poprzez blokowanie działania pewnego peptydu w naszym organizmie, który jest uważany za jednego z głównych takich winowajców powodujących migrenę. Dzięki temu możliwe jest znaczące zmniejszenie częstości ataków migrenowych. Decyzja o wyborze leku zależy od lekarza, a dostępność może być różna w zależności od placówki. Ważne jest, by przez cały okres leczenia prowadzić dzienniczek bólów głowy, co umożliwia dokładne monitorowanie postępów. Pod tym filmem znajdziecie link do pobrania pliku z informacjami o ośrodkach w Polsce, które uczestniczą w tym programie lekowym. W linku poniżej możecie także ściągnąć plik z zawartym tam dzienniczkiem migrenowym, który obowiązuje w tym programie lekowym, oraz też schemat, jak wypełniać taki dzienniczek. Z wprowadzeniem programu lekowego dla osób cierpiących na migrenę przewlekłą stoimy na progu nowej ery w leczeniu tej dolegliwości w Polsce. Jest to krok milowy, który przynosi nadzieję dla wielu pacjentów.
Jednak ważne jest, by pamiętać, że migrena przewlekła, choć bardzo uciążliwa dla osób nią dotkniętych, stanowi jedynie niewielki fragment większej grupy osób zmagających się z migrenami. W ramach obecnego programu i botoks, i przeciwciała monoklonalne anty-CGRP są dostępne wyłącznie dla osób z migreną przewlekłą, co oznacza, że większość osób z migreną, w tym te cierpiące na migrenę epizodyczną, na razie pozostają poza zakresem refundacji tych nowoczesnych terapii. Warto jednak zaznaczyć, że w normalnych warunkach poza programem lekowym przeciwciała monoklonalne mogą być stosowane również u pacjentów z migreną epizodyczną. To pokazuje ich szeroki potencjał w poprawie jakości życia osób zmagających się z różnymi postaciami migreny. Patrząc w przyszłość, jesteśmy pełni nadziei, że ten program jest zaledwie pierwszym krokiem w kierunku opieki nad wszystkimi osobami cierpiącymi na migrenę. Mamy nadzieję, że w miarę rozwoju programu możliwości refundacji zostaną rozszerzone także na inne formy migreny, dając dostęp do nowoczesnych terapii szerszej grupie pacjentów. Celem naszym i wielu specjalistów zajmujących się leczeniem migreny jest zapewnienie, aby każda osoba potrzebująca mogła skorzystać z najlepszych dostępnych metod leczenia. Wierzymy także, że dzięki tym ciągłym badaniom, rozmowom z ludźmi, którzy decydują o pewnych refundacjach i szerzeniu świadomości na temat migreny, możemy zbliżyć się do dnia, kiedy rzeczywiście refundacja obejmie wszystkie formy tej choroby. Oto jak wyglądają schematy leczenia dla toksyny botulinowej. Leczenie botoksem jest podzielone na cykle, gdzie każdy cykl trwa 12 tygodni. Na początku każdego cyklu pacjent otrzymuje serię iniekcji botoksu w określone, ściśle wyznaczone miejsca. Standardowa dawka wynosi od 155 do 195 jednostek toksyny botulinowej. Dawki te są rozdzielone na kilka punktów iniekcji zgodnie z protokołem, który został do tego stworzony. Efektywność leczenia ocenia się po wykonaniu minimum 3 cykli, przy czym pierwsze oceny możliwe są już po pierwszym cyklu. Jeśli po 3 cyklach, około 36 tygodniach, leczenie nie przynosi oczekiwanych efektów, rozważa się zmianę strategii terapeutycznej. Jeśli jednak odnosi korzyści z takiego leczenia, wchodzi w kolejne 2 cykle leczenia toksyną botulinową. Jeśli nie, wchodzi w leczenie przeciwciałami monoklonalnymi anty-CGRP. I jeśli chodzi o to leczenie, nie ma ścisłego podziału na cykle, tak jak w przypadku toksyny botulinowej, ale leczenie jest planowane i monitorowane na bieżąco z regularnymi ocenami co 12 tygodni.
Tutaj mamy dwa leki. Erenumab, jest on podawany jako iniekcja podskórna w dawce 140 mg co 4 tygodnie lub druga alternatywa, jeśli chodzi o przeciwciało, fremanezumab. Może on być podawany na dwa sposoby, jako pojedyncza iniekcja dawki 225 mg co 4 tygodnie lub jako potrójna iniekcja łącznie 675 mg co 12 tygodni. Wybór między erenumabem a fremanezumabem, a także decyzja o przejściu na terapię przeciwciałami anty-CGRP z leczenia toksyną botulinową zależy od oceny lekarza, od reakcji pacjenta na wcześniejsze leczenie botoksem oraz zależy od dostępności danej grupy leków w danym ośrodku, który prowadzi program refundacyjny leczenia migreny przewlekłej. Należy pamiętać, że niezależnie od wybranej metody ważne jest regularne prowadzenie dzienniczka bólów głowy i ocena efektów leczenia w ustalonych odstępach czasu. Dzienniczek i informacja, jak go wypełniać, jest podlinkowana pod tym filmikiem. Monitorowanie obejmuje także ocenę jakości życia pacjenta za pomocą narzędzi takich jak kwestionariusz MIDAS. On także jest podlinkowany pod tym filmikiem. Pamiętajcie, że każdy przypadek jest indywidualny, a decyzja o metodzie leczenia powinna być podjęta przez specjalistę neurologa po dokładnej diagnozie i ocenie stanu zdrowia pacjenta. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, piszcie w komentarzach. Postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Gorąco Was pozdrawiam i dziękuję za poświęconą uwagę. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.